Na hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Kłodzku odbył się XV Turniej Mikołajkowy zorganizowany przez Herakles Fight Club. Wydarzenie objął swoim patronatem burmistrz miasta Kłodzka Michał Piszko.
Dziękuję bardzo, że możemy też liczyć na Telewizję Kłodzką, patronat medialny. Mieliśmy prawie 2 lata przerwy co do rywalizacji sportowej dla dzieci. Jesteśmy od 2010 roku w Kłodzku. Przez te 13 lat przeszło przez klub ponad 1600 osób. To dużo. I ta liczba jest powodem tego, że warto w dalszym ciągu to tworzyć. Przez to, że jako klub mamy Was, mamy też pomoc z Urzędu Miasta, z władz i firmy, które wspomagają nas, możemy dzisiaj spotkać się tutaj na hali sportowej. Jest dzisiaj z nami 100 uczestników. Najmłodszy uczestnik ma 4 latka, najstarszy ma 30. Jest to jeden z trenerów. Zajmuję się tym już 33 lata i w jakiś sposób już życiowo jestem zobowiązany i mam to już po części we krwi, żyję też z tego i tym się zajmuję, pracując z dziećmi, więc ciężko jest z tego zrezygnować, a wiem, że akurat teraz, w tych czasach, to jest potrzebne.
Cieszę się bardzo, że Gmina Miejska Kłodzko może współorganizować ten dzisiejszy turniej, jak i również OSiR, Ośrodek Sportu i Rekreacji w Kłodzku. Bardzo się cieszę z tego, że tak dużo małych dzieci i dzieci w średnim wieku bierze udział w dzisiejszym turnieju. Ważne jest to, że te dzieci jednak niedzieli nie spędzają przed ekranem komputera czy tabletu, tylko czynnie uprawiają sport. Niewątpliwie sztuki walki są dyscypliną sportu, poza tym charakterem takim rywalizacyjnym, ale także ze względu na ogólnorozwojowość dla organizmu bardzo istotnym elementem moim zdaniem wychowania fizycznego i samo przygotowywanie do uprawiania tego sportu powoduje to, że taki młody organizm, młody człowiek ma możliwość już na etapie tych kilkunastu lat ukształtować swój organizm na przyszłość pod kątem wielofunkcyjności naszego ciała.
Z Tomkiem się znamy od zawsze, <laughs> bo pochodzimy z jednej miejscowości. Zrobiliśmy sporo wspólnych turniejów i tak, Tomek to jest osoba, która zna się na tym, co robi i te turnieje, które są organizowane, to są naprawdę na wysokim poziomie, ale tak naprawdę to najważniejsze to są te zajęcia, które Tomek prowadzi, dzieciaki, które przychodzą, ta setka dzieci, które jest co 2 dni przychodzi na zajęcia, no to jest świetna sprawa. Tomek po prostu umie to robić. Ta wspaniała robota, którą robi Tomek, dzieciaki są zachwycone i to jest nie tylko samo rozwijanie działalności takiej fizycznej dzieciaków, ale psychika. To ja to widzę po swojej córce, że naprawdę 1,5 roku ćwiczy, to jest zupełnie inna osoba, pewna siebie bardziej, taka naprawdę widać tą pracę.
Szczerze jestem zadowolony z siebie, tylko tak jak trener mówił, musiałem więcej pracować prostymi ciosami, a tak to jest dobrze.
A w czym się bardziej czujesz lepiej? W boksie czy w K1?
Definitywnie w K1. Kolana to jest coś, co kocham.
Poziom taki średni, ale nie mogłem dostosować siły ciosu.
Bo często jak uderzałem, to pani mówiła, że mam luźniej, luźniej, a rywal też niekoniecznie luźno uderzał, no i trochę tak było ciężko dostosować tą siłę. Podoba mi się bijatyki i tak dalej, no to jest mój sport i też zdrowie daje, nie? Dużo zdrowia i ruch ciągły.
Żyjemy w czasach, gdzie jest bardzo dużo bodźców takich negatywnych, zwłaszcza dla młodzieży. No i staramy się gdzieś tam tą młodzież odciągnąć od takiego złego towarzystwa, złych klimatów, no i żeby przychodzili na salę, pracowali niekoniecznie pod tematy zawodnicze, tylko żeby w coś konstruktywnego palić swój czas. Tutaj mamy ekipę 12-osobową, kiedyś jeździliśmy na zawody, pamiętam za starych czasów, 2, 3, 4 osoby to była góra, a teraz mamy naprawdę dwa busy zawodników, także mnie to strasznie cieszy, bo jak na taki mały Ostrów to mamy bardzo fajną sekcję i ta młodzież aż rwie się do walki, można powiedzieć, i bardzo dużo mamy tutaj zawodników początkujących, pierwsze starty robią, także bardzo się cieszę, że mogę jej w tym towarzyszyć i że gdzieś tam z nimi jestem na tej drodze.
Ta kontynuacja sportu, jakiegokolwiek, ruchu dla dzieci jest bardzo istotna. Czy to będzie kickboxing, czy gimnastyka, czy koszykówka, czy piłka nożna, dzieci powinny się ruszać. Ja w tym przypadku prowadzę zajęcia sportowe w zakresu kickboxingu i zapraszamy do Kłodzka. Trenujemy, jesteśmy 3 razy w tygodniu. Wynik tych zawodów też jest bardzo fajny, bo na 100 osób trenujących jest 80 naszych zawodników.